Tu mamy dobowe zużycie prądu w kilowatogodzinach i widzimy, że nagle od 13 grudnia zużycie energii elektrycznej przez klimatyzator. Dzień dobry, serdecznie witam. Wszystkiego najlepszego w nowym roku, dużo zdrowia i dużo słońca. Grudzień jest ostatnim miesiącem 2020 roku, w związku z tym podsumowanie miesiąca grudnia będzie też podsumowaniem całego 2020 roku. Na początku chciałbym pokazać Państwu, jaki to był ciekawy miesiąc. Miał aż 9 kolejnych dni z bardzo niską produkcją, prawie bliską zera. Wtedy słońca nie mieliśmy. Pozostałe dni nie były lepsze. Tą tabelkę, którą przez cały rok omawialiśmy, link do niej zamieszczę na dole opisu. Oprócz danych z 2020 roku znajdziecie też w niej dane z pozostałych lat, wcześniejszych lat, ponieważ to już jest czwarty rok, od kiedy miesiąc w miesiąc prowadzę podsumowanie fotowoltaiczne moich dwóch instalacji. W tym momencie chciałbym się zapytać Państwa, czy mam to kontynuować, czy jednak już ten temat jest wyczerpany. Proszę o komentarze w tej sprawie. Druga rzecz, postaram się, żeby cały dzisiejszy odcinek nie był przerywany reklamami. Ustawię na sztywno na YouTube tylko jedną reklamę w ostatniej minucie tego filmu. Gdyby się okazało, że jednak YouTube zadziałał inaczej, proszę też o informację, żebym na przyszłość wiedział, jak sobie z tym radzić, ponieważ reklam nie mogę całkiem wyłączyć, gdyż YouTube wtedy te filmy traktuje dużo gorzej i nie są promowane, no bo na nich nie zarabia. Dlatego reklamy muszą być, ale bardzo bym chciał, żeby nie były, żeby nie przeszkadzały w odbiorze moich treści. Średnia temperatura grudnia to były 2 stopnie, zarówno paneli, jak i powietrza. Nasłonecznienie tylko 29 kWh na metr kwadratowy powierzchni. Widzimy, że to jest najmniejsze nasłonecznienie w ciągu całego roku. Produkcja z dachu 230 kWh. Również jest to najniższa produkcja w ciągu całego roku, no ale to też nie dziwne, ponieważ grudzień jest najkrótszym miesiącem roku. W sumie od początku roku ta moja instalacja dachowa wyprodukowała 10 182 kWh. KWH do KWP 24, a od początku roku 1072. Przypomnę, że mówimy o panelach polikrystalicznych pięcioletnich. Także jak widać, starzenie się takich paneli jest prawie w ogóle niezauważalne. Jeżeli chodzi o instalację na gruncie, czyli tą, którą widzimy na żywo, to 27 kWh, od początku roku 6639 kWh. KWH do KWP 21, od początku roku 1107. Widzimy, że w grudniu KWH do KWP mojego dachu było lepsze, ale już całościowo jednak instalacja na gruncie niezacieniona dała nam 1107 KWH do KWP. Grudzień jest to najgorszy miesiąc, jeżeli chodzi o ilość dnia.
Było tego tylko 253 godziny w stosunku do 491 godzin w lipcu. Moja średnia miesięczna produkcja grudzień jest troszkę powyżej średniej miesięcznej produkcji. Kolor niebieski to jest średnia miesięczna produkcja z moich wcześniejszych 3 lat i na pewno ciekawi Państwa, jak ta średnia się zmieniła. Tak wygląda kolorem niebieskim średnia z ostatnich 3 lat, a kolorem czerwonym jest to średnia uwzględniająca też 2020 rok. Widzimy, że początek roku był lepszy, później mamy drugą połowę roku była gorsza, średnia najbardziej w październiku uległa zmniejszeniu. Proszę też zauważyć, jak wygląda wzorcowy wykres, jeżeli chodzi o produkcję miesięczną z fotowoltaiki. Ten wykres ma kształt krzywej Gaussa, czyli mamy maksimum w czerwcu i w lipcu, w pozostałych miesiącach produkcja maleje. U mnie widzimy, że ten rzeczywisty wykres tak nie wygląda. Produkcja osiąga swoje maksimum w kwietniu i w sierpniu, a w miesiącach letnich maj, czerwiec, lipiec utrzymuje się prawie liniowo na jednym poziomie. Wynika to m.in. z wysokich temperatur latem, kiedy produkcja jest przez to dużo niższa, ale też z większej ilości opadów w miesiącach letnich. Korzystając ze strony internetowej keroenergy.com zrobiłem symulację dla mojej instalacji dachowej 9,5 kW w piku. Program wyliczył mi, że powinienem osiągnąć produkcję w wysokości 9447 kWh. Uzyskaliśmy 1182 kWh, czyli dużo więcej. Na tej samej stronie zrobiłem symulację dla instalacji na gruncie o kącie nachylenia 30 stopni, tutaj o mocy 6 kW w piku. Produkcja roczna wyniosła 5966 kWh, oczywiście według symulacji. Tutaj, jak widzimy, jest to 6637 kWh, a wykres wygląda troszkę inaczej. Przestawmy go sobie. W miesiącu grudniu zużyłem 169 m3 gazu za 338 zł. Od początku roku ogrzewanie domu gazem oraz ciepła woda kosztowała mnie 1877 zł. Pobrałem z sieci energetycznej 897 kWh energii elektrycznej, a oddałem im 126 kWh energii elektrycznej. Całościowy bilans w miesiącu grudniu to minus 771 kWh, czyli tyle energii więcej pobrałem niż wysłałem do sieci energetycznej. Tak to wygląda na wykresie. W grudniu byłem już bardzo mocno na minusie i widać, że ta nadwyżka energii, którą produkowałem w W lipcu, sierpniu i wrześniu na pewno już nie uzupełni mi energii, którą pobrałem więcej w 3 ostatnich miesiącach roku. I faktycznie po odjęciu 20% za magazynowanie mojej energii będę musiał aż 630 kWh dokupić prądu za 366 zł. Czyli drugie półrocze 2020 roku kosztowało mnie 366 zł za energię elektryczną. Autokonsumpcja w grudniu wyniosła 45%, a w całym 2020 roku 27%, czyli 27% energii elektrycznej od razu użytkowałem. Pozostała ilość szła do sieci energetycznej, gdzie była przechowywana i po odebraniu 20% resztę miałem do własnej dyspozycji. Gdybym chciał kupić całą tą energię, którą wyprodukowały moje panele fotowoltaiczne w 2020 roku, musiałbym za nią zapłacić 5906 zł. Ogrzewanie domu u mnie to nie tylko gaz, który kosztował mnie 1877 zł, ale również 3 klimatyzacje i zużycie prądu przez te klimatyzacje to było odpowiednio 113, 101, 103 kWh. W sumie 318 kWh w grudniu zużyła klimatyzacja do ogrzenia domu, a od początku roku 1786 kWh. Jak widzimy, ilość zużytej energii wzrosła w przypadku klimatyzacji w salonie i klimatyzacji D, a zmalała w przypadku klimatyzacji P. Zobaczmy szczegółowy rozpis klimatyzacji P. Tu mamy dobowe zużycie prądu w kilowatogodzinach i widzimy, że nagle od 13 grudnia zużycie energii elektrycznej przez klimatyzator drastycznie zmalał. Nie wynika to z awarii klimatyzacji ani z tego, że przestała działać. Cały czas mój syn ma ustawioną temperaturę na 21 stopni w systemie automatycznym przez cały rok. Po prostu w tym momencie po 12 grudnia uruchomiłem centralne ogrzewanie poddasza budynku. Do tego czasu, do 12 grudnia, ogrzewałem tylko parter. Ciepłe powietrze jest lżejsze od zimnego, w związku z tym z parteru ciepłe powietrze unosiło się, ogrzewając też poddasze, a dodatkowo klimatyzacja, jak widać, uzupełniała niedobór ciepła w pokoju. Po uruchomieniu centralnego ogrzewania zaczęły być kaloryfery ciepłe na górze. Drastycznie ilość zapotrzebowania na energię elektryczną dla klimatyzatora spadła. Jest to bardzo mocno widoczne na tym wykresie. Zużycie gazu w tym czasie musiało mocno wzrosnąć, no ale niestety nie mam możliwości pokazania Wam, jak wyglądało zużycie dzień po dniu gazu w miesiącu grudniu. Ogrzewanie gazem w całym 2020 roku zamknęło się ilością 938 m3. Rok temu to było 909, W 2018 1200 m3. Jeżeli chodzi o kwotę, to jest bardzo porównywalna z 2019 rokiem. 1876 zł zapłaciłem za gaz. Wcześniej, kiedy nie miałem paneli fotowoltaicznych, musiałem płacić za gaz i 3696 zł, 3200 i tak dalej. Mamy sporą oszczędność, ale oczywiście kosztem zużycia gazu. Sezon grzewczy 2020-2021, połowa tego sezonu kosztowała mnie już 1063 zł. Licząc, że za energię elektryczną musiałbym płacić, w tej tabelce pokazuję Państwu, jak wygląda porównanie 4 ostatnich lat mojej instalacji fotowoltaicznej. W tym czasie nasłonecznienie było najgorsze w 2017 roku, 1118 kWh na metr kwadratowy. Najlepsze w 2020 roku 1286,9 kWh na metr kwadratowy. Temperatura powietrza i paneli. Najcieplejszy rok to był 2019 i też w 2019 roku najbardziej nagrzały nam się panele. Świadczy to o tym, że w okresie letnim słońca było na tyle dużo, że ta energia podgrzewała panele, ale odbiło się to troszkę na produkcji prądu. W 2019 roku było to 1173 kWh, w 2018 1257, ale już w 2017 tylko 8786. Widzimy, że bardzo słabe nasłonecznienie, niska temperatura powietrza i paneli, czyli musiało być bardzo pochmurne i słabe lato, spowodowało bardzo słabą produkcję prądu w ciągu roku. Potem mamy trzy piękne, ładne lata, ponadprzeciętne. Jak widzieliście z symulacji ze strony internetowej, produkcja powinna być dużo niższa. I proszę też spodziewać się, że kolejny rok może być bliższy 2017 roku niż tym aktualnym. KWH do KWP może być na poziomie od 900 do 1100. Średnia 1000, czyli są lata gorsze i są lata lepsze. Są lata wyjątkowo dobre, 1100, i są lata wyjątkowo złe, 900. Tu mamy sumaryczną produkcję w każdym kolejnym miesiącu roku. Kolorem zielonym zaznaczyłem 2020 rok. Początek roku był bardzo dobry dla fotowoltaiki, był rekordowy. Przewaga produkcji energii elektrycznej między 2020 rokiem a latami 2018-2017 była bardzo, bardzo wyraźna. Rok 2017 cały czas od kwietnia był już najgorszym rokiem w historii.
Niestety ta ogromna przewaga została zniwelowana w październiku i listopad, grudzień to była już dobry finisz, zwycięstwo 2018 roku, który nadal jest najlepszym rokiem w historii moich paneli fotowoltaicznych i w ostatnim dniu tak naprawdę grudnia rok 2020 wyprzedził rok 2018. Różnica między tymi dwoma latami jest bardzo, bardzo mała, wręcz pomijalna. Na zakończenie pragnę Państwa zaprosić na finansowe podsumowanie mojego 2020 roku, na którym pokazuję zwrot z inwestycji w fotowoltaikę oraz zaprosić do subskrypcji mojego kanału i proszę o informację, czy takie podsumowanie miesiąca mam nadal publikować. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na krótką reklamę. Do usłyszenia.